W Twej świątyni ujrzeć pragnę Twą potęgę, moc i chwałę, bowiem Twoją miłość, Panie, bardziej cenię niż życie. Boże, jesteś moim Bogiem, Ciebie z troską szukam. Boże, jesteś moim Bogiem, Ciebie z troską szukam.
Módlmy się. Boże nasz Ojcze, posiliłeś nas Najświętszym sakramentem ciała i krwi Twojego Syna. Umocnij w nas miłość ku Tobie i spraw, abyśmy, służąc Najświętszej Maryi Pannie, naśladowali jej cnoty przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Zapraszam teraz rodziny do błogosławieństwa przyjmujące obraz Najświętszego Serca Pana Jezusa. Niebieskim błogosławieństwem prośmy Go pokornie o opiekę nad rodzinami przyjmującymi obraz Najświętszego Serca Pana Jezusa i wszystkimi naszymi rodzinami i wołajmy: Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy. A Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Pochylcie głowy na błogosławieństwo. Wiekuisty Boże, który z ojcowską dobrocią <clears throat> zaradzasz ludzkim potrzebom, wejrzyj na serce najmilszego Syna swego i ześlij hojne błogosławieństwo na te rodziny i na ich dom i darem swojej łaski uświęć jego mieszkańców. Niech wiernie zachowują Twoje przykazania i tak korzystają z obecnego czasu, aby kiedyś doszli do przygotowanego dla nich mieszkania w niebie przez Chrystusa Pana naszego. Najświętsze Serce Jezusa. Moi drodzy, przyjmijcie obraz Najświętszego Serca Pana Jezusa. Niech Jezus króluje w waszym domu, rodzinie, a serce Jezusa będzie źródłem Bożej miłości i wszelkich łask. Szczęść wam Boże. Można wrócić. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Błogosławmy Panu.
Bogu niech będą dzięki. Do Ciebie, Matko Szafarko łask, błagalne pienia wciąż płyną. Twa dobroć świeci nad słońca blask, nadzieją Tyś nam jedyną. W cierpienia czas pomocą dasz. Cierpienia czas,
I nie ustaj, ratuj nas.
gdy Twojej chwały niebieski tron, daleki duszy cierpiącej, spoglądnij na nas przez obraz on, pomocy nieustającej.
Niebieski
W cierpienia czas,
czas pomocą dasz,
cierpienia czas.
ja czas.
Maryjo, Matko Boża nieustającej pomocy, upadamy na kolana przed, Twy, przed Twym świętym wizerunkiem. Pozdrawiamy Cię dzisiaj także jako Matkę Bożą Szkaplerzną z Góry Karmel. Maryjo, Ty obiecałeś, obiecałaś, że wszyscy, którzy ze czcią będą nosić szkaplerz, czyli Twój wizerunek, będą się cieszyć Twą szczególną opieką. Szkaplerz nosili królowie polscy, a także liczni święci. W wieku dziesięciu lat przyjął szkaplerz karmelitański także święty Jan Paweł drugi. Nosił go do śmierci. Sama Matka Boża, kończąc swoje objawienia w Lourdes i Fatimie, ukazała się w szkaplerzu, wyrażając przy tym wolę, by wszyscy go nosili. Piękny i chwalebny to zwyczaj zawieszania na piersi szkaplerza, który z biegiem czasu przybrał także formę medalika Matki Bożej. Piękny i bardzo powszechnie stosowany był dawniej. Rodzice zakładają go dzieciom. Przed udaniem się na spoczynek na medaliku, jakby na twarzy Matki Bożej, składamy pocałunek. Szkaplerz lub medalik, będący znakiem maryjnym, zobowiązuje jednak do chrześcijańskiego życia ze szczególnym ukierunkowaniem na uczczenie Najświętszej Maryi Dziewicy, potwierdzanym życiem i codzienną modlitwą maryjną. Maryjo, obecna w tym znaku obrazu, Ty zapewniasz nas, że ten, kto ze czcią nosić będzie Twój znak, będziesz przy nim w życiu i w śmierci. Otwierasz przed nami, najmiłosierniejsza Matko, szeroko swe ramiona i wyciągasz ręce pełne wszelkich łask i darów. Twoje serce matczyne pragnie nas obdarzyć wszystkim, czego potrzebujemy. Zachęceni tą dobrocią, z ufnością zwracamy się do Ciebie.
Uproś nam, Matko, wszystko to, co jest nam potrzebne, a przede wszystkim spraw swym możnym pośrednictwem, abyśmy strzegli czystości i niewinności naszych serc, a w sercu nosili obraz serca Twojego Syna. Naszym rodzinom daj miłość, która pozwala przetrwać wszelkie trudności. Młodym pokazuj drogę i perspektywy na przyszłość. Dzieci otocz płaszczem swej opieki, aby nie ulegały zgorszeniu. Wszystkich nas ożywiaj łaską wiary, nadziei i miłości. Otocz swą czułą opieką naszych chorych, dobroczyńców i wszystkich uciekających się do Ciebie. Wysłuchaj, Matko nieustającej pomocy próśb naszych, które składamy Twoim macierzyńskim sercu, wołając: O Matko nieustającej pomocy, przychodzę dzisiaj przed Twój święty obraz, aby błagać o pomoc Twoją. Nie liczę na moje zasługi ani na dobre uczynki, ale tylko na nieskończone zasługi Pana Jezusa i na Twoją niezrównaną miłość macierzyńską. Tyś patrzyła, o Matko, na rany Odkupiciela i na krew Jego przelaną na krzyżu dla naszego zbawienia. Tenże Syn Twój, umierając, dał nam Ciebie za matkę, czy są wspomożycielką. Ciebie więc, Matko nieustającej pomocy, przez bolesną mękę i śmierć Twego boskiego Syna, przez niewypowiedziane cierpienia Twego serca, o współodkupicielko, zaklinam najgoręcej, abyś wyprosiła mi u Syna Twego tę łaskę, której tak bardzo pragnę i tak bardzo potrzebuję. Ty wiesz, o Matko przebłogosławiona, jak bardzo Jezus, Odkupiciel nasz, pragnie udzielić nam wszelkich owoców odkupienia. Ty wiesz, że skarby te zostały złożone w Twoje ręce, abyś nam je rozdzielała. Wyjednaj mi przeto, o najłaskawsza Matko, u serca Jezusowego tę łaskę, o którą w tej nowennie pokornie proszę, a ja z radością wychwalać będę Twoje miłosierdzie przez całą wieczność. Amen. O Maryjo, Matko nieustającej pomocy, racz spojrzeć na nas łaskawie i wysłuchać naszych błagań. Przyjdź nam z pomocą w wielorakich potrzebach naszych. Błagamy Cię o to najusilniej i najgoręcej. Pomagaj nam, Wielka Matko Boża, Matko nasza najlepsza, pośredniczko nasza u Boga, szafarko łask wszelkich, Matko pogromczyni mocy piekielnych, umocnienie słabych, ucieczko uciśnionych, cudowna lekarko w chorobach, ratunku ginących grzeszników, nadziejo zrozpaczonych, patronko misji świętych, wychowawczyni powołań kapłańskich, mistrzyni życia duchowego, strażniczko czystości, opiekunko rodzin, czuła Matko sierot, Pani naszych losów, przewodniczko pewna do nieba. O Maryjo, przyjmij nasze dziękczynienia, wołamy do Ciebie, dziękujemy Ci, Matko nieustającej pomocy, za uzdrowionych z choroby, za pocieszonych w strapieniu, za ocalonych z rozpaczy, za wyzwolonych z mocy grzechu, za wysłuchanych w błaganiu, za Twoją miłość macierzyńską.